Cześć, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Ja jestem Kaśka, a dzisiejszy odcinek będzie poświęcony borówce amerykańskiej, czy ogólnie takiemu jagodnikowi, który ja tutaj u siebie mam. Mam chyba 11 krzaczków borówki amerykańskiej. Część z nich jest już taka bardzo wyrosła. W przyszłym roku czeka je też w związku z tym mocne cięcie, bo po prostu mocno się pokładają. Są wyższe niż ja, czyli mają ponad, część z nich jest wyższa niż ja, czyli mają ponad 1,50 m. W związku z tym będę te pędy przycinała na wiosnę, starając się no po prostu pozostawić albo najgrubsze tegoroczne przyrosty, no albo przyciąć w taki sposób, żeby po prostu z tych starszych pędów, takich jak na przykład ten, gdzieś wybił nam nowy pęd. Wygodniej jest prowadzić borówkę, prawda, troszeczkę wyżej, łatwiej się wtedy znacznie obiera, bo nie trzeba się tak schylać. Natomiast teraz już trzeba było podnosić ręce <laughs> bardziej do góry, więc po prostu te krzewy się bardzo mocno nam już rozrosły i no i pora je po prostu troszeczkę skrócić. Nie wszystkie krzewy są takie wysokie. Ja te krzewy dokupowałam co kilka lat, też jakieś dwa krzaczki dostaliśmy. Jakiś krzaczek przywiozłam z ogródka, to są takie mniejsze trochę jeszcze roślinki, które o, na przykład ten krzew dostał tata na imieniny i on był wsadzony bez torfu, bo akurat nie miałam. No i tak długo stał ten krzaczek, stwierdziłam, że go wsadzę, najwyżej się tego torfu jej później dosypię. I słuchajcie, on tu jest chyba z 4 albo 5 lat i przez to, że nie ma tego torfu, po prostu cały czas tak wegetuje w jednym miejscu. Ma sporo owoców, ale takich bardzo drobniutkich. No a tu mam właśnie takie świeże krzewy, tutaj jeszcze nie doszłam z tym ścieleniem trawą. Tu właśnie był jakiś taki krzaczek z odzysku i chyba dwa sobie dokupiłam krzewy jeszcze w zeszłym roku. Niestety żaden już nie ma etykietek, jakie to były krzewy, ale dobrze jest mieć borówki różne, bo wtedy mamy rozciągnięty ten okres owocowania, bo borówka amerykańska przeważnie owocuje od czerwca do, no nawet do końca sierpnia, prawda? Mogą te krzewy owocować, więc fajnie jest sobie kupić różne krzaczki, żeby po prostu to owocowanie mieć rozciągnięte. No i właśnie te krzewy mi się tu rozrosły. Ja co roku oczyszczałam kręgi wokół borówek. Teraz tego tak nie widać, tych wzniesień. Dosypywałam torfu, przysypywałam to przeważnie trocinami albo korą. No i tak jak są krzewy borówki, to powstały takie, wiecie, wzniesienia. Teraz ich, tak jak mówię, nie widać, no bo jest to zasypane trawą.
I odkąd właśnie bardzo się rozrosły te krzewy, to zwłaszcza w momencie owocowania, kiedy te pędy są takie przegięte, bardzo ciężko się tu kosi. <laughs> Więc postanowiłam dla ułatwienia całą część rabaty zaściółkować i tak jak widzicie, jest wysypana skoszona trawa, pod spodem był rozłożony karton i na to <clears throat> to ma na celu przyduszenie starej trawy, chwastów, które są pod spodem. Na to pójdą zrębki. Nie wiem, czy wystarczy mi zrębków na całość, ale mam zamiar obsypać właśnie rabatę zrębkami i no, taka gruba warstwa ściółki myślę, że zapewni mi spokój na jakieś 2-3 lata. Na pewno będą pojawiać się jakieś pojedyncze chwasty, które gdzieś tam albo się nasieją, albo będą się mimo wszystko przebijały, tak jak tutaj obluszczyk kurdybanek, prawda? Ale nie będzie to wymagało, nie będą one wymagały, prawda, koszenia. Więc całość tej rabatki, ona tutaj z tyłu, tu mam z tyłu jeszcze jagody kamczackie, też 4 sztuki posadzone, dwie młodsze i dwa takie starsze krzaczki, trochę jest pod słońce, to źle widać. One bardzo ładnie owocowały, właśnie dokupiłam sobie dwa krzaki, bo robiąc pierwszy raz zakupy, zapomniałam, żeby kupić sobie żeńską i męską i po prostu wzięłam dwie takie same. One owocowały, ale nie za intensywnie. I po prostu dokupiłam sobie dwa mniejsze krzaczki. U mnie Blanka bardzo lubi, one są strasznie kwaśne, te jagody, ale są no już przeważnie w maju, chyba zbieraliśmy w tym roku, więc bardzo wcześnie i u mnie Blanka bardzo, bardzo lubi jagodę kamczacką. Jest też zdrowa, więc dokupiłam sobie, tak jak mówiłam, jeszcze dwa takie nieduże krzaczki i tutaj też całość będzie, do tych krzaczków będzie zaścielona. Tu mama miała ogórki, siałyśmy z Blanką poplon, Blanka siała, także jak jej się tam wysiało, <laughs> tak rośnie, coś tam rośnie. Jakieś łubiny tu miały być, facelia, trochę gorczycy, więc tak jak mówię, jak machnęła rączką, <laughs> tak jej się obsypało, ale rośnie. Nie wiem, czy będziemy utrzymywać ten poplon, czy po prostu dość szybko go przykoszę i też przysypię sobie tu trawą. Myślę, że na tym poletku w przyszłym roku wsadzę sobie pomidory, a później może przeznaczę go pod truskawki. To jeszcze się nad tym, jeszcze się będę zastanawiać. Chciałam sobie tutaj wszędzie właśnie w to jedno miejsce przenieść też truskawko maliny, które mam tam w cieniu posadzone pod czereśnią. Może tam podejdziemy też. One rosną tam już bardzo gęsto i po prostu przychodzą też do trawnika. Trzeba je, tata je po prostu kosi w tym trawniku, no bo rozrastają się tak jak maliny i też nie mają tam za dobrych takich warunków, bo większość dnia są w cieniu, a naprawdę jak dojrzeje, truskawko malina jest, muszę Wam powiedzieć, bardzo smaczna. Możemy tam zresztą przejść pod ten kącik. Tam mamy też porzeczkę czerwoną. Ona sobie nawet dosyć dobrze radzi, słuchajcie, w tym cieniu.
Też jest już po przycięciu, po owocowaniu. Tata ją tak dosyć mocno przyciął, bo miała bardzo dużo starych, tak jak widzicie, starych pędów. Tata ją tutaj powycinał dosyć mocno. I ona, powiem Wam, że jest tu jedna sztuka, ale bardzo fajnie owocuje, nawet w tym cieniu pod czereśnią jej nie przeszkadza. I to jest bardzo stary krzew, on ma chyba ponad 20 lat. Był kilka razy przesadzany, przekopywany i przetrwał. Czarne porzeczki one wcześniej w ogóle były przed domem, wiele lat temu, tak jak dawniej na wsi, prawda, mieliśmy przed domem takie drzewka owocowe i warzywniaki. No i później zostały przeniesione do tyłu i czarne porzeczki nie przetrwały, a tej czerwonej porzeczce nic nie jest. I tutaj mamy właśnie, o, truskawkomalinę. Widzicie te pędy niezbyt wysokie, dość kolczaste i no nie ma chyba większych owoców. Ten jest taki bardzo drobniutki. Ten nie jest jeszcze czerwony, ale ona ma takie dosyć duże, o, tu jest jeden, dość duże czerwone owoce, prawda? O. I one muszą praktycznie same schodzić z szypułki, żeby były smaczne. Jeżeli tak z oporem schodzą, to mimo że są czerwone, to nie będą zbyt słodkie i one są piękne, bo są takie bardzo ładnie błyszczące. I bardzo ładnie prezentują się do deserów. Jeżeli ktoś walorów smakowych nie docenia, to na pewno doceni właśnie tą ich taką szklącą się skórkę. Bardzo ładnie prezentują się na owocach i tak jak widzicie, mocno się tutaj rozrastają. <clears throat> Bardzo intensywnie. Wychodzą po prostu, tutaj tata je co chwilę gdzieś, widzicie, tu agrest, tutaj rośnie agrest, jest przez nie prawie przerośnięty. Wychodzą sobie tutaj gdzieś bokiem, więc muszę je obkopać, podzielić i właśnie też sobie je przeniosę tam przy borówkach i w jednym miejscu będę miała po prostu cały taki jagodnik. Pracy na jesień jest dużo, tak jak i na wiosnę, tak jak i przez cały rok. U nas teraz taki intensywny okres dosyć, bo Blaneczka poszła do żłobka, także mieliśmy teraz tydzień adaptacyjny. Dosyć dobrze się przyjęła, ona bardzo chciała iść do dzieci, więc myślę, że będzie jej się podobało. Młodemu wychodzą zęby, także jest po prostu bardzo marudny, bardzo długo mu wychodzą te zęby, jeszcze nie ma ani jednego. Ale za to marudzi <laughs> już od dłuższego czasu. Także mamy taki troszeczkę ostatnio napięty czas, ale właśnie myślę, że już za tydzień, dwa będę mogła troszeczkę więcej czasu poświęcić też na ogród, na już takie jesienne sprzątanie ogrodu. Miałam też jakiś jeden filmik o pomidorach koktajlowych, którego Wam nie wrzuciłam. Może jeszcze go wrzucę. Tu na działce, tak jak widzicie, już w sumie nie mam za wiele roślin. Rosną tylko selery, rosną sałaty z drugiego sadzenia. No i rośnie sobie, pnie się powolutku wszędzie dynia.
Jedna kukurydza. Ja zazwyczaj sadzę dynię właśnie w taki sposób, żeby później zarastała mi grządki po pomidorach, tam gdzie robi się pusto. Tutaj troszeczkę wyobrywałam ją, bo te sałaty w ogóle nie chciały rosnąć, więc ją troszeczkę oberwałam, ale właśnie przeważnie w taki sposób ją prowadzę, żeby sobie po prostu te puste miejsca zajmowała, no żeby działka nie była pusta, a tam właśnie, gdzie też już widzicie, <laughs> nie ma innych roślin, to pięknie rozrosły się aksamitki, nagietki, które już mają mączniaka, ale też dalej ładnie kwitną. Tu mam troszkę bobu, zostawiłam go z myślą o nasionach i tu kolejna przepiękna aksamitka, ogromna, na ogródku takie wielkie nie rosną. I tu też odrobinę wysianego poplonu w miejscu po pomidorach i jeden pomidor, który mimo że porażony przez zarazę, to jeszcze daje radę. To jest akurat gruntowy pomidor Aviso, więc on jest też bardziej odporny. Muszę pozbierać te pomidorki. Szkoda, żeby się zmarnowały. A tak w gruncie mam jeszcze tylko kilka sztuk pomidorów koktajlowych, bo niestety zaraza zebrała swoje żniwo. W ogóle już prawie wszystkie pomidory mamy pozbierane. Jeszcze tylko w tunelu kilka sztuk zostało takich, które muszą się troszeczkę chociaż zaczerwienić, zanim je zbiorę i po pomidorach. I tunel też już zaczęłam sprzątać powoli. Może też wysieję tam na jesień troszkę, chociaż parę główek sałaty. Są tam też jeszcze ogórki. Możemy też zresztą podejść do tego tunelu. Tu jeszcze, jak widzicie, resztki po pomidorach. W tunelu strasznie gorąco. Nie chciałam wchodzić, bo jest strasznie gorąco. I właściwie została mi tutaj bazylia, która też już ma co prawda przędziorka, ale zrywamy ją do zupy. Bardzo dobrze, powiem Wam, że bazylia w tunelu super rośnie, praktycznie w ogóle nie wybija w pąki kwiatowe, bo na zewnątrz momentalnie wybija w pąki kwiatowe. No i tutaj mamy kilka sztuk, słuchajcie, ogórków. W przyszłym roku muszę je wsadzić do tunelu jeszcze w lipcu, bo w tym roku wysiałam je w lipcu, ale do tunelu poszły w sierpniu. I już po prostu kilka nocy było chłodnych i wiecie, one stanęły na chwilkę, nie owocowały, nie rosły, natomiast teraz było kilka cieplejszych troszkę nocy. No i właśnie muszę sobie pozbierać ogóreczki, bo widzę, że kilka jest. W tamtym tunelu, w tunelu foliowym, też jeszcze jakieś pojedyncze ogórki zbieramy. Ogórki te gładkie, długie. Jeszcze owocują, one są mocniejsze, więc jeszcze je tak bardzo mączniak ani przędziorek nie zaatakował. Więc jeszcze je zbieramy, no to wiecie, taki jeden długi ogórek, no to spokojnie jest dzienne, że tak powiem, <laughs> nasze zapotrzebowanie. A jeżeli te będą smaczne, nie będą gorzkie, to może mama jeszcze zakisi na... Mamy taki nieduży garnuszek na ogórki małosolne, więc może mamie jeszcze uda się zakisić. Także słuchajcie, biorę się za zbiory. Ciekawa jestem, czy u Was pomidory były, czy była zaraza, czy udało się Wam coś zebrać. No i czy jeszcze coś siejecie. Ja, słuchajcie, nie jestem fanką siania czegoś po raz drugi, bo kilka razy próbowałam i bób, i i groszek. No i właśnie w zeszłym roku też miałam ogórki, to już w ogóle je wysiałam wtedy za późno, bo chyba w połowie sierpnia i po prostu jakoś te drugie plony mi nie wschodzą, nie owocują, więc wolę właśnie albo wysiać poplon, albo jakąś właśnie na przykład dynię, czy kwiaty ozdobne, które mi się po prostu rozrosną na tych rabatach zostawić, niż siać coś drugi raz, chodzić, opiekować, a i tak mi nie dorośnie i później machnę ręką, bo już mi się nie będzie chciało. Także <laughs> ciekawa jestem, czy Wy siejecie i zbieracie coś po raz drugi. Ja się biorę za zbieranie tych kilku sztuk ogóreczków. No i słuchajcie, życzę Wam miłego dnia i miłej pracy ogrodowej. Korzystajmy z przepięknej wrześniowej pogody.